Dzień dobry z Nowego Jorku. Jak się tylko dowiedziałam, że tutaj przyjadę, to powiedziałam, ok, bingo, muszę zrobić e, filmik z dekoracjami świątecznymi, bo Nowy Jork jest po prostu magiczny w czasie świąt i zaczynam pod Hudson Yards. Tu jest takie centrum handlowe i zaczynają się piękne choinki. Ten balon po prostu jest mega, mega, mega fajny. Proszę bardzo, jakie piękności za mną, przede mną, wszędzie. Zobaczę wszystkie te piękne dekoracje jeszcze raz. Kocham Nowy Jork, kocham e, święta, więc to jest ten czas. E, zabieram wszystkich na dekoracje świąteczne. Zapraszam do oglądania. A tutaj za darmo dają czekoladę. Za darmo to bierę, nie? Enjoy. Thank you very much. A, mają takie jak, nie wiem, czy ktoś oglądał, e, eks, e, e, Boże, Ekspres Polarny. I mają chyba właśnie tematyczne takie. Nawet jest ten konduktor, ale czad. Mega to wygląda zajebiście. Też chcę. Ej, masakra jakaś, przycisnąć się tutaj to jest jakaś tragedia, nie? Jestem właśnie pod Rockefeller Center. I jest przepiękny, tu pani sprzedaje jakieś waty cukrowe. A tutaj co się za mną dzieje? No przepięknie jest choineczka. E, są też tutaj łyżwy, ale łyżwy kosztują siedemdziesiąt pięć dolców za godzinę. Oczywiście wszystko wyprzedane już jest. Tym bardziej, że dzisiaj sobota, no to wiadomo, że będzie wzięcie na to. E, ale no szczerze to nie dałabym chyba za... Może raz kiedyś dam, ale szkoda by mi było po prostu siedemdziesiąt pięć dolców za to, że sobie pojeżdżę na Rockefeller Center. No fajnie, bo to jest, to jest jednak kultowe, to jest coś pięknego. Ale kurde, no tyle kasy, bez przesady, za głupie łyżwy. E, tak to mniej więcej wygląda, nie? Ludzie się po prostu przeciskają przed siebie i naprawdę jest ciężko gdziekolwiek się dostać.
Za mną jest Central Park, a tutaj jest e, The Plaza Hotel, ale nie wolno niestety wchodzić, tylko rezydentom można wchodzić. Także może kiedyś się skuszę na jedną noc. Chociaż szkoda by mi było kasy, szczerze mówiąc. Szkoda by mi było kasy, naprawdę. Wolałabym sobie pojechać gdzieś na Karaiby na, na dwa tygodnie. Wróciłam. Miałam takie plany, że pójdę tu, tam, sram, owam, nagram y, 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 świąteczne dekoracje, bo jest naprawdę przepięknie teraz, ale są takie tłumy na ulicach, że ja naprawdę nie wiem, skąd to jest, bo zawsze, no dobra, Nowy Jork zawsze jest zatłoczony, ale nie tak, żebym ja nie mogła przejść po prostu jeden koło drugiego gęsiego i się stykamy, no nie wiem, co to jest, czy to jest sobota, czy to jest to, że jest równo tydzień przed Wigilią, czy to jest po prostu to, że nagle COVID zniknął magicznie i teraz ludzie po prostu żyją, od-, odżywają na nowo, ale no naprawdę nie da się przejść, jest tragedia. Jedyne co, to mam odparzone nogi, stopy całe i co chwilę kicham, więc jak jeśli nie, be-, jeśli nie będę chora, to będzie po prostu cud. Cud nad Wisłą. No. No trudno. Nie zawsze się udaje to, co się chce, a tak się napaliłam, tak chciałam, tak czekałam na to, tak bardzo. Ale byłam, zobaczyłam chociaż tyle mojego, co zobaczyłam, ale nie zobaczyłam tego, co chciałam, po prostu, no, tych wszystkich punktów nie zahaczyłam, co chciałam, ale może kiedyś indziej mi się uda. Yy, ale za chwileczkę będzie nowy filmik, tym razem ze świąt, yy, które spędzam już w, w Meksyku, moim magicznym, yy, kraju, w którym będę mogła sobie zjeść moje ulubione burritos, lonches i wszystko, co można. Także do zobaczenia w Meksyku. Mam nadzieję, że to będzie fajnie. Także pozdro.